W tej samej chwili, gdy najbardziej pomocna osoba w twoim otoczeniu staje się nagle obojętna, nie dzieje się to z powodu egoizmu czy złośliwości. To mechanizm obronny umysłu, który osiągnął punkt krytyczny. Nazywam to dniem, w którym empata wariuje. I dziś pokażę ci dokładnie, jak to rozpoznać, zanim będzie za późno. Dale Carnegie w swojej kultowej książce Jak zdobywać przyjaciół i wpływać na ludzi uczył nas sztuki słuchania. Ale co się dzieje, gdy ktoś słucha za dobrze? Gdy absorbuje każdy problem, każdą emocję, każdą prośbę o pomoc jak gąbka, która nigdy się nie wyżyma. Efekt jest przerażający. Poznałem to na własnej skórze. Przez lata byłem tym, który zawsze słuchał, zawsze pomagał, zawsze znajdował rozwiązanie. Aż do dnia, gdy coś we mnie pękło. Nie była to eksplozja złości. To było coś gorszego. Kompletne wyłączenie się emocjonalne. Ludzie, którym poświęcałem swoją energię, nagle stali się dla mnie obcy. I wiem, że nie jestem jedyny. Carnegie miał rację co do siły słuchania, ale nie ostrzegał przed jego ciemną stroną. Nie mówił o tym, co się dzieje, gdy empata osiąga swój limit. A ten limit zawsze nadchodzi. Dzisiaj zrozumiesz mechanizm, który prowadzi najbardziej pomocne osoby do emocjonalnego załamania. Zobaczysz trzy nieomylne sygnały ostrzegawcze, które oznaczają, że ktoś jest na skraju. I co najważniejsze, otrzymasz protokół siedemdziesięciu dwóch godzin, który może uratować relacje, zanim staną się toksyczne. Ale najpierw musimy zrozumieć, jak dochodzi do tej tragedii. Wszystko zaczyna się od hipersłuchania. To nie jest zwykłe słuchanie, które Carnegie opisywał. To obsesyjne wchłanianie każdego słowa, każdej emocji, każdego problemu innych ludzi. Empata nie tylko słucha, on żyje problemami innych. Na początku to wygląda pięknie. Ludzie ciągną się do takiej osoby jak pszczoły do miodu. W końcu, kto nie chce mieć kogoś, kto zawsze ma czas, zawsze zrozumie, zawsze znajdzie rozwiązanie. Empata staje się nieoficjalnym terapeutą dla całego otoczenia. Ale oto pułapka. Z każdą rozmową, z każdą prośbą o pomoc empata bierze na siebie odrobinę więcej odpowiedzialności. Nie za swoje życie, za życie innych. Kolega ma problemy w związku? Empata czuje się odpowiedzialny za znalezienie rozwiązania. Przyjaciółka ma kłopoty w pracy? To też jego sprawa. Ta pełna odpowiedzialność to drugi krok w procesie. Empata zaczyna żyć z przeświadczeniem, że szczęście innych zależy od jego działań. Każde niepowodzenie znajomego staje się jego osobistą porażką. Każda łza to dowód, że zawiódł jako człowiek. Carnegie uczył, że prawdziwe zainteresowanie drugą osobą buduje relacje, Ale nie wspomniał o tym, co się dzieje, gdy to zainteresowanie staje się toksyczne, gdy empata przestaje odróżniać swoje problemy od problemów innych i wtedy zaczynają się mikrourazy. To są małe, pozornie nieznaczące sytuacje, które gromadzą się jak kurz na półce. Ktoś nie oddzwonił po rozmowie o problemach. Inna osoba znalazła rozwiązanie bez jego pomocy. Trzecia w ogóle nie wspomniała o jego radzie, gdy opowiadała o sukcesie. Każda taka sytuacja to mała igła wbita w empata. Pojedynczo nie znaczą wiele, ale gdy zbiera się ich setki, może tysiące, tworzą niewidzialną broń, która powoli niszczy od środka. Empata zaczyna zdawać sobie sprawę z dysproporcji. Daje znacznie więcej niż otrzymuje. Jego energia płynie w jednym kierunku, na zewnątrz. Ale nikt nie pyta, jak się czuje. Nikt nie oferuje pomocy. W najlepszym przypadku dostaje podziękowanie i kolejną prośbę. To właśnie tutaj karnegiowski ideał słuchania staje się przekleństwem. Empata jest tak dobry w byciu wsparciem dla innych, że wszyscy przyjmują to za oczywistość. Staje się niewidzialny jako człowiek z własnymi potrzebami. A wtedy nadchodzi moment pęknięcia. Nie jest to dramatyczne wydarzenie. To ciche wyłączenie się mechanizmów empatii. Jakby ktoś przekręcił wyłącznik w mózgu. Ciepło znika, zainteresowanie gaśnie. Empata staje się zimny jak lód. I to jest najstraszniejsze w całej tej historii. Ta zmiana jest często nieodwracalna. Ludzie, którzy kochali empatę za jego ciepło i wsparcie, nagle mają do czynienia z kimś obcym, kimś, kto patrzy na nich z chłodnym dystansem. Ale są sygnały ostrzegawcze. Trzy charakterystyczne zachowania, które oznaczają, że empata jest o krok od załamania. Pierwszy sygnał to odwoływanie planów bez wcześniejszego uprzedzenia. Empata, który zawsze był punktualny, niezawodny, nagle zaczyna anulować spotkania w ostatniej chwili. Nie dlatego, że coś ważnego wypadło, po prostu nie ma siły na kolejne słuchanie, kolejne problemy, kolejne bycie wsparciem. To jest mechanizm samoobrony umysłu. Podświadomie empata wie, że potrzebuje przerwy, ale świadomie nie potrafi tego przyznać, więc tworzy wymówki. Nagle zachorował, ma pilną sprawę w pracy, cokolwiek, żeby uniknąć kolejnej dawki emocjonalnego wampiryzmu. Drugi sygnał to nagły sarkazm.
Empata, który zawsze znajdował pozytywne strony każdej sytuacji, nagle staje się cierpki. Jego komentarze nabierają uszczypliwego charakteru. Zaczyna używać ironii tam, gdzie wcześniej oferował wsparcie. To nie jest złośliwość, to desperacka próba stworzenia dystansu. Sarkazm staje się tarczą, która ma chronić przed kolejnymi emocjonalnymi atakami. Ale ludzie wokół nie rozumieją tej zmiany. Dla nich to jest po prostu niemiłe zachowanie. Trzeci sygnał, najsubtelniejszy, ale najniebezpieczniejszy, to karzące milczenie. Empata przestaje inicjować rozmowy. Przestaje pytać, jak się masz, przestaje oferować pomoc, nie odmawia wprost, ale po prostu się wycofuje. To milczenie nie jest pasywno-agresywne. To jest wyczerpanie tak głębokie, że empata nie ma już energii nawet na podstawową interakcję społeczną. Jakby jego bateria społeczna była kompletnie rozładowana. Jeśli rozpoznajesz te sygnały u siebie lub u kogoś bliskiego, jest jeszcze nadzieja. Opracowałem protokół siedemdziesięciu dwóch godzin, który może przywrócić równowagę, zanim będzie za późno. Pierwszy dzień to czas bez przepraszania. Brzmi prosto, ale dla empata to prawdziwe wyzwanie. Przez jeden cały dzień nie możesz przeprosić za nic. Nie za to, że nie odpisałeś na wiadomość. Nie za to, że nie masz czasu na rozmowę. Nie za to, że odmówiłeś pomocy. Podziel ten dzień na bloki czterdziestopięciominutowe. W każdym bloku rób tylko to, na co masz ochotę. Nie to, czego od ciebie oczekują inni. Nie to, co powinieneś robić, tylko to, co sprawia ci przyjemność lub daje spokój. Może to być czytanie książki, spacer, oglądanie serialu, gra w gry komputerowe, nieważne co. Ważne, żeby przez te czterdzieści pięć minut byłeś tylko dla siebie. Między blokami daj sobie piętnaście minut przerwy. Napij się wody, rozciągnij się, zrób kilka głębokich oddechów. Ten pierwszy dzień to detoks od ciągłego bycia dla innych. To szansa na to, żeby twój mózg przypomniał sobie, jak to jest być po prostu człowiekiem, a nie rozwiązywaczem problemów. Drugi dzień to wprowadzenie granic z frazą mostem. To jest kluczowe. Nie chodzi o budowanie murów, ale o stworzenie zdrowych ram dla relacji. Fraza most to sposób na odmowę bez odrzucenia drugiej osoby. Gdy ktoś zwraca się do ciebie z problemem, używasz formułki. Rozumiem, że to dla ciebie ważne i chciałbym pomóc, ale teraz nie mogę się tym zająć. Możemy porozmawiać o tym jutro, o określonej godzinie. To nie jest odmowa pomocy, to przełożenie jej na twoje warunki. Ważne, żeby być konkretnym co do czasu. Nie jutro, ale jutro o szesnastej.
Nie kiedyś, ale w piątek po pracy. Ta konkretność pokazuje, że nadal się troszczysz, ale na twoich warunkach. Przez cały drugi dzień ćwicz te frazy. Na początku będzie ci niezręcznie. Empata nie jest przyzwyczajony do odmawiania, ale pamiętaj, to nie jest egoizm, to jest samozachowawczy instynkt. Trzeci dzień to selektywne, ponowne wprowadzenie. Wybierasz maksymalnie trzy osoby, które nazywam kotwicami. To ludzie, którzy nie tylko biorą od ciebie wsparcie, ale także potrafią je dawać. Ludzie, z którymi interakcja daje ci energię zamiast ją zabierać. Z tymi trzema osobami możesz wrócić do normalnych rozmów. Ale nawet z nimi utrzymujesz granice wypracowane w drugim dniu. Słuchasz, ale nie przejmujesz odpowiedzialności za rozwiązanie każdego problemu. Wspierasz, ale nie kosztem własnego dobrostanu. Pozostałe osoby w twoim życiu muszą poczekać. To brzmi okrutnie, ale to konieczne. Twoja bateria społeczna potrzebuje czasu na naładowanie. Próba powrotu do wszystkich relacji jednocześnie to przepis na kolejne załamanie. Po trzech dniach resetu czas na praktyczne narzędzia. Musisz nauczyć się fraz granic. To są konkretne zdania, które pozwolą ci zachować kontrolę nad swoją energią. Nie mogę się tym dzisiaj zająć. To pierwsza z nich. Krótka, jasna, bez wymówek. Nie tłumacz dlaczego. Nie przepraszaj. Po prostu stwierdzasz fakt. Spiszmy to, to druga fraza. Gdy ktoś przychodzi z problemem, który wymaga więcej uwagi niż masz w danym momencie, proponujesz spisanie go. To pokazuje, że traktujesz problem poważnie, ale na twoich warunkach czasowych. Mam teraz dziesięć minut, to trzecia granica. Definiujesz z góry, ile czasu możesz poświęcić rozmowie. To zapobiega sytuacjom, gdy godzinna rozmowa o problemach rozciąga się na pół dnia. Te frazy mogą wydawać się zimne, ale to nie tak. One są narzędziem przetrwania. Empatom nie przychodzi to naturalnie, dlatego musi to być wyćwiczone jak mięśnie na siłowni. Następny element to system baterii społecznej. Wyobraź sobie, że twoja zdolność do interakcji z ludźmi to bateria w telefonie. Każda rozmowa, każdy problem innych, każda prośba o pomoc rozładowuje tę baterię. Musisz zacząć monitorować swój poziom energii w skali od zera do stu. Rano sprawdź, na jakim poziomie się budzisz. Po każdej interakcji społecznej ponownie oceń swój stan. Gdy spadniesz poniżej trzydziestu punktów, to sygnał do wyłączenia trybu społecznego. Prowadź przez siedem dni dziennik energii. Zapisuj, które aktywności i ludzie dają ci energię, a które ją zabierają.
Szybko zobaczysz wzorce. Niektóre osoby to energetyczne wampiry. Po każdej rozmowie z nimi czujesz się wyssany. Inne to energetyczne ładowarki. Ich obecność dodaje ci sił. Ta świadomość to klucz do długoterminowego zarządzania swoją empatią. Nie chodzi o to, żeby całkowicie unikać wampirów energetycznych. Czasem to niemożliwe. Chodzi o to, żeby świadomie planować te interakcje i mieć strategię odzyskiwania energii po nich. Czasami ludzie pytają mnie, czy empata może się nauczyć być mniej wrażliwy. To błędne pytanie. Empatia to dar, nie wada. Problem nie leży w tym, że empata czuje za dużo. Problem jest w tym, że nie potrafi zarządzać tym, co czuje. Carnegie uczył nas słuchania, ale nie uczył nas, kiedy przestać słuchać. Nie mówił o tym, że czasem najlepsza pomoc to pokazanie komuś, że musi sobie poradzić sam. Że ciągłe rozwiązywanie problemów za innych to nie miłość, to kodependencja. Prawdziwa empatia to nie tylko rozumienie bólu drugiej osoby. To także rozumienie, kiedy twoja pomoc przestaje być pomocą, a staje się przeszkodą w rozwoju tej osoby. To także rozumienie, że nie możesz nikogo uratować kosztem siebie. Gdy empata nauczy się tych lekcji, nie staje się mniej wrażliwy. Staje się mądrzej wrażliwy. Jego ciepło nie znika, staje się bardziej ukierunkowane. Jego wsparcie nie słabnie, staje się bardziej skuteczne. Ale co najważniejsze, empata przestaje być bohaterem, który musi wszystkich ratować. Staje się człowiekiem, który potrafi pomóc innym, nie tracąc siebie. Proces odbudowy nie jest łatwy. Ludzie wokół mogą nie rozumieć zmian. Ci, którzy przyzwyczaili się do nieograniczonego dostępu do twojej energii, mogą protestować. Mogą mówić, że się zmieniłeś, że stałeś się egoistą. To najtrudniejszy moment. Empata przez całe życie definiował swoją wartość przez to, jak bardzo pomaga innym. Gdy wprowadza granice, może czuć się jak zdrajca własnej natury. Ale prawda jest taka, że empata, który nie dba o siebie, w końcu nie będzie mógł dbać o nikogo. Wypalony empata to nie jest empata w ogóle. To jest tylko pusta skorupa po człowieku, który kiedyś potrafił kochać. Dlatego troska o siebie nie jest egoizmem. To jest inwestycja w przyszłą zdolność pomagania innym. To jest jak zakładanie maski tlenowej w samolocie. Najpierw siebie, potem innych. Przez ostatnie miesiące obserwowałem dziesiątki empatów, którzy przeszli przez ten protokół. Efekty są niemal magiczne.
Ludzie, którzy byli na skraju emocjonalnego załamania, odzyskują radość z pomagania innym, ale robią to z pozycji siły, nie desperacji. Ich relacje stają się zdrowsze. Przestają przyciągać energetycznych wampirów, a zaczynają budować więzi z ludźmi, którzy potrafią dawać tyle, ile biorą. Ich wsparcie staje się bardziej cenione, bo nie jest już tanie i nieograniczone. Co najważniejsze, przestają żyć w ciągłym strachu przed tym, że ktoś się na nich obrazi. Rozumieją, że ludzie, którzy odchodzą z ich życia tylko dlatego, że wprowadzili granice, tak naprawdę nigdy ich nie kochali. Kochali tylko to, co od nich dostali. Ale jest jeszcze jeden sygnał, o którym nie wspomniałem. Najbardziej niebezpieczny ze wszystkich. To moment, gdy empata przestaje czuć jakąkolwiek radość z pomagania innym, gdy każda prośba o wsparcie wywołuje w nim fizyczny ból. To znaczy, że proces wypalenia zaszedł tak daleko, że może być nieodwracalny. Jeśli rozpoznajesz ten sygnał u siebie, nie czekaj. Protokół siedemdziesięciu dwóch godzin może być twoją ostatnią szansą na uratowanie tego, co najcenniejsze w twojej naturze – zdolności do prawdziwego współczucia. Carnegie miał rację. Umiejętność słuchania to jedna z najważniejszych umiejętności międzyludzkich, ale jak każda umiejętność może być nadużywana. Może stać się nałogiem, który niszczy zamiast budować. Dziś dałem ci narzędzia, żeby tego uniknąć, żebyś mógł pozostać empatą, nie stając się ofiarą własnego serca, żebyś mógł pomagać innym, nie tracąc siebie w tym procesie. Pamiętaj, prawdziwa siła empata nie leży w tym, że potrafi cierpieć za innych. Leży w tym, że potrafi pokazać innym, jak przestać cierpieć. A tego nie można zrobić z pozycji własnego bólu. Jeśli ten materiał był dla ciebie przełomowy, napisz w komentarzach siedemdziesiąt dwie godziny reset. Wyślę ci szczegółowe szablony na weekend, które pomogą ci wprowadzić te zmiany w życie. Bo czasem najlepsza pomoc to pokazanie komuś, że może sobie poradzić sam. I czasem ten ktoś to ty.